Mikrofon reporterski Comica H R M S. Mikrofon przeznaczony do nagrywania wywiadów bezpośrednio na smartfon lub tablet. Zadziała na każdym smartfonie bez względu na system. W komplecie otrzymujemy również pokrowiec. Długa rączka tego mikrofonu pojemnościowego pozwoli nam zawiesić logo stacji telewizyjnej lub kanału YouTube. trzy i pół metrowy przewód powinien zapewnić każdemu komfortowe warunki pracy. Comica H R M S to mikrofon pojemnościowy kierunkowy, czyli jeśli ja mówię do niego teraz i przekażę mój mikrofon rozmówcy, to automatycznie mój głos będzie mniej słyszalny. jeden, dwa mówię z takiej odległości. Raz, dwa, trzy, p, b, p, b, p, próba mikrofonu. Ciekawe jak zgło-, jak znosi wybuchowe zgłoski. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Y, kabel trzy i pół metrowy, bardzo długi, a więc, y, nie ma problemu z rozmówcą. Możesz sobie daleko odejść, możesz być bliżej. Nie ma kłopotu. Raz, dwa, trzy, powiem teraz tak. Spróbujemy, y, nadać kompresji, podbić, y, pewne częstotliwości. Raz, dwa, trzy, jeden, dwa, mówię do Was teraz. Hej, hej, hej. Próba mikrofonu, muzykuj kropka com. Widzicie, ten mikrofon jest, y, bardzo długi, a więc możecie sobie tutaj właśnie nadać logo stacji. Jest tutaj specjalny właśnie taki, to nie wiem nawet jak to nazwać, bloczek, uchwyt. Raz, dwa, trzy, jeden, dwa, próba mikrofonu. Hej, hej, hej. Specjalnie uruchomiłem bębny. Zakładamy, że jesteśmy na koncercie. Chcielibyśmy zrobić z kimś, e, wywiad podczas próby. Raz, dwa, trzy. Hej, hej, hej. Odwrócę się tyłem. Teraz ten mikrofon powinien je zbierać bardziej. Raz, dwa, trzy, jeden, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kiedy jestem tak, być może będzie tego bębna mniej, ale kiedy jestem źró-, do źródła, gdyż ten mikrofon jest mikrofonem, jakby nie patrzeć, y, kierunkowym, raz, dwa, trzy, no to powinny, powinniście słyszeć tych bębnów troszeczkę więcej. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, próba mikrofonu, jeden, dwa, raz, dwa, trzy. Zobaczymy, co się nagrało, sprawdzimy, czy faktycznie jest jakaś separacja. Ok, zobaczymy. Dla tych, którzy zastanawiają się, czy wybrać mikrofon do ręki, czy wybrać mikrofon typu shotgun, y, mam zapięty na kamerę VideoMic Pro od, y, Rode'a. No i teraz mówimy do mikrofonu, y, Comica. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, próba mikrofonu. Teraz mówię do mikrofonu Rode. Raz, dwa, trzy. Odległość między mną a kamerą to jest jakieś pół metra maksymalnie. Jeden, dwa, raz, dwa, trzy. Y, zobaczymy, co się nagrało. Mówię teraz cały czas do mikrofonu Rode. Teraz mówię do mikrofonu Comica. Jeden, dwa, raz, dwa, trzy. Teraz mówię do mikrofonu Rode. Raz, dwa, trzy. Odległość między mną a kamerą to jest jakieś pół metra maksymalnie. Jeden, dwa, raz, dwa, trzy.
Zobaczymy, co się nagrało. Mówię teraz cały czas do mikrofonu Rode. Teraz mówię do mikrofonu Comica. jeden, dwa, raz, dwa, trzy. Mikrofon ten, jak widać, zdaje egzamin bardzo dobrze. Jest dość tanim mikrofonem, nie kosztuje tysiące, a lekko ponad, nie przekracza nad kwoty chyba trzystu złotych. Tak więc do wszystkich domów kultury, szkół mikrofon ten będzie dobrym narzędziem również do rejestrowania wywiadów ulicznych. Potrzebujesz tylko telefon, który zawsze w zasadzie masz przy sobie, łączysz się przewodem i to wszystko. I z mojej strony również to wszystko. Wszystkiego dobrego, na razie. Pozdrawiam, cześć.